Jak nie dzisiaj, to jutro.
Mm. A ty na pewno chcesz do sobie iść? Jaką wali melanżę, kurwa, dwadzieścia cztery na dobę?
Znaczy nie, to... W sensie, pewnie może się złapiemy, ale wątpię, że ja będę z nim, z nim będę, będziemy... Ej, co jest, kurwa? Co jest? Co jest, kurwa? O co chodzi? O co chodzi? Co jest grane? Ej, no co jest grane? Co jest... Kurwa, dzwonię. Co jest, kurwa, grane? Ej, sorry! Sorry! Sorry, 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 sorry! Sorry, sorry, sorry! Sorry, sorry! Pomóż, pomóż proszę, pomóż! Jak, jakieś problemy, pomóż proszę! Pro, pro...